Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcineczku z Call of Duty Modern Warfare.
Autostrada jest pod nami. Hadir ma posiłki czekające na wilka w zasadzce.
Autostrada Śmierci, misja snajperska.
Jesteśmy tu dla Rosjan łatwym celem.
Kojarzy mi się automatycznie z misją w Prypeci w Call of Duty cztery.
Tak, mamy mało czasu. Ludzie Barkowa będą nas tropić. Stracił kontrolę, ale po nią wróci.
Zobaczymy, co tutaj będzie.
Czekaj tutaj! Ruszajmy. Musimy odciąć wilka przy przełęczy.
Będą jakieś niespodzianki.
Przed wojną w tej wiosce żyły rodziny, rozbrzmiewał śmiech.
Śmiech to najlepsze lekarstwo.
Opowiedz mi dowcip.
Jak agenci C I A gotują zupę?
No jak?
Pod przykrywką.
Nieźle.
Chyba gorzej brzmi po arabsku.
Hehe.
Nie opowiedziałeś go po arabsku. Miejcie je pod ręką.
Tak jest.
Hadir zajął dla nas dobrą pozycję. Mój ojciec nazywał Hadira lwem.
Co mu się stało?
Lion.
Zginął w walce.
قوات القتلة الخاصة أدمين سيدتي.
خبرنا شو بصير.
Tędy, Alex. Hadir na nas czeka. Kazałam mu wziąć wszystko, co ma.
Po co oni to wypieprzają tą dziurę?
Alex, zobacz. trzy trzy osiem Lapua. Przebija pancerz z sześciuset metrów. Sam ją złożyłem. Proszę. Masz.
No fajna, nie powiem.
Niezła spluwa.
Ładna.
Strzeż jej jak oka w głowie, a odwdzięczy ci się tym samym.
Bardzo ładna.
Dzięki, Hadir.
W sam raz przy takiej odległości. Będę twoim obserwatorem, Alex.
Jesteśmy teraz braćmi. Postaraj się, Alex.
Spójrz przez lunetę karabinu. Musisz ją wyregulować.
Dobra.
Wypatruj błyszczącego światła w pobliżu autostrady.
Mam go.
Możesz wrócić do reszty.
Tak jest.
Nie zgub go. Mój oddział czeka w pobliżu drogi.
Tak, widzę.
Pomogą nam, kiedy rozpocznie się atak.
عماد، هتلنا هدف جنب الباص.
تكرم يا بنت العم.
انتو اخواني.
Pionowa podziałka określa dystans. Każda kreska oznacza dwieście metrów.
Mhm.
صار جاهز.
هتموا تفجير.
Cel jest czterysta metrów od nas. Celuj dwie kreski wyżej.
Dwie kreski. Rozumiem.
Wiatr będzie znosił twoje pociski. Patrz na flagi, by sprawdzić, skąd wieje i przesuń celownik w tym kierunku. Pudło.
Kreskę.
Nie daj się jej przestraszyć, Alex.
O właśnie.
Wita się z tobą, Alex.
Mój brat to twój największy fan.
Wita się wariatka.
Teraz spróbujmy z bardziej oddalonym celem. W oddali stoi niebieski dom. Widzisz go?
Tak.
Widzę niebieski dom.
Na lodówce leży owoc. Dystans sześćset metrów. Kiedy będziesz gotowy, strzelaj.
I tak przesuń gdzieś tyle. O, perfekcyjnie, normalnie perfekcyjnie.
Trafiony.
Ma prawdziwy talent do zabijania owoców.
Snajper od urodzenia. <clears throat>
Słyszałem to.
Jahajałem. Uwaga, chłopcy.
Time to.
Teraz powinieneś mieć pewniejszą rękę. Pamiętaj, by wykorzystywać otoczenie na swoją korzyść. Flagi wskażą ci kierunek wiatru, a punkty orientacyjne pomogą ocenić odległość.
Przyjąłem.
Dobra, teraz wypatruj wrogów na autostradzie.
Ahoj.
Niedługo się pojawią.
Na razie tylko wiatr.
Mam coś. Przy żurawiu pompowym.
Gdzie?
To tylko jakieś kundle.
Psy.
Cały czas obserwuj drogę. Wilk wkrótce się zjawi.
Na razie nikogo nie ma. O!
Jeden pojazd nadjeżdża ze wschodu!
O!
Zrozumiałam. Nie atakować. Moi ludzie zauważyli pojazd. Po prawej. To może być wilk lub jego ludzie.
Mają broń.
Chyba wreszcie mamy towarzystwo.
To zwiadowcy.
Fajne mają to auto.
Wstrzymaj ogień. Poczekaj na czysty strzał.
Nie robię. Po co zabijać zwiadowców? Lepiej niech przejadą, no i... No i... Chyba.
Ali, widzisz ich?
Wspinają się na dach.
Obserwuj dach, Alex. Dwóch jest na dachu.
Tak, widzę.
czterysta metrów. Kiedy będziesz gotowy, strzelaj.
Ale to to w jednego?
Dobre trafienie. Jeszcze jeden. Niezły strzał.
Ale go wyrzuciło do góry.
Dwóch zwiadowców wilka mniej.
<clears throat>
Ali, możesz zaczynać. Hadir jest pomysłowy. Kazał im zastawić pułapkę.
Alex, osłaniaj ludzi przy ciężarówce.
Zabicie wilka nie gwarantuje, że odzyskamy gaz.
To prawda. A co jeśli go nie znajdziemy?
Muszę.
No i co mam z nimi robić, jak oni gdzieś jadą? <clears throat> Nie wiem, po co on ten karabin tak co chwilę jak jechali.
المتفجرات صارت جاهزة بنت العم.
ماشي، انتظروا الإشارة.
Al-Qatala będzie musiała przestawić tę ciężarówkę, żeby przejechać dalej. Poczekajcie, aż będą bliżej i zdetonujcie ładunki.
Proszę, to niech się pojawią może. To ich nie widzę.
Widzę konwój na wschodzie, kuzynko.
Przyjęłam. Do dzieła. Walczcie dzielnie, kuzyni. Już tu są, Alex. Z prawej strony autostrady.
To tylu?
Trzy pojazdy Al-Qatali.
Przyjęłam. Widzę. Nie strzelaj. Niech wejdą w zasięg.
Atakujemy?
Nie. Czekajcie, aż się zbliżą. Jeszcze bliżej. No, śmiało. Widzą ją.
O, no paru ich jest.
Podchodzą do ciężarówki. Hadir.
Obserwuję.
Przygotuj się, Alex.
Nie no, tego chyba sobie...
Wysadź ciężarówkę, Alex. Teraz.
Aha.
Do ataku! Do ataku! Otworzyć ogień! Na lewo od autobusu. Dobry strzał, Alex.
No może sobie dacie radę z tymi, nie? Aj! Trochę zlezłem.
Trafiony.
Kręciłem.
Sprawdź okna. Dobry strzał.
Ładuj.
W autobusie.
Ale mnie minął. O Boże.
Są z prawej strony autobusu.
T Z S.
Trafiony.
Dobrze, że to są takie pociski dość mocne.
Sprawdź dachy!
O fuck. Biał. No patrzcie państwo, jaki przebiegły. Tamten już nie.
Dobry strzał! Al-Qatala! Na autobusie!
W autobusie. Wyżej? No, patrz.
Dobry strzał, Alex.
Tamci to nie zabijają nikogo, tylko ja wszystkich muszę zabijać? A, myślałem, że dwóch naraz. Co to było?
Posiłki wroga!
Ej! Bam.
Hadir, wycofaj naszych!
Nie powinniśmy się wycofywać!
Zrób to!
Wycofaj się, Ali! Wynoś się stamtąd!
Właduj w silniki! Zatrzymaj ich!
Ale celuj, no jak ja w ogóle ich tu nie widzę nawet.
Zatopiony! Dobry strzał! Udało ci się!
Mamy jednego na schodach!
Jaki teraz jest sens z tą snajperką tu być? To nie wiem. Jak tu się sieczka zaczyna. Ajajaj, ale napieprzają. To napalm? Ja pitole, ale tu jest sieczka teraz. Ach, wiedziałem, że zginę, bo ja oczywiście muszę tak się pobawić, żeby... Oj, oj. Poluju jeszcze lecą, czy już wszyscy podeszli? O, ale ses... normalnie, co zrobiłem teraz? Leżej. Cisza. Następny dead. O, ładnie podeszliście. W multi mi tak podchodzili, to by było całkiem. O! Kurde, muszę odczekać. Widziałem twój cień.
Moździerze! Załatw ich, Alex!
Super.
Wypatruj błysku wystrzału!
Ja mogę pierwsze wyjść na jakąś górę? Już mam wypatrywać z dołu. O, zaskocz mnie.
Widzę cel. Leży.
Jest jeszcze jeden moździerz, Alex! Załatw obsługę!
Musiałem tego dobić. Gdzie?
Mam ich na celowniku. Czysto, cele wyeliminowane.
Nie, gdzieś tam jest jeszcze jeden moździerz.
To wam były te moździerze? Jeszcze jeden?
Nie mogę ich znaleźć. Co dokładnie widzisz?
sześćset metrów. Ruch obok niebieskiego domu.
Dobra, widzę ich.
Mam ich. Już po nich.
Nie da się.
Ciężarówka pułapka! Z lewej, z lewej! Zatrzymaj tę ciężarówkę, Alex!
Kurde.
Wal w ciężarówkę, wal w nią już!
Odpalę, ludzie. No ale...
Strzelaj do kierowcy!
Tak!
Strzelaj, Alex, strzelaj!
Strzelaj dalej!
Za blisko!
No. Strzelaj do kierowcy, ale miał pancerz tam jak fix.
Było blisko. Dobrze strzelasz, Alex.
Wilk musi być w drodze, inaczej nie wysyłaliby tu tylu żołnierzy.
Zacznij podkładać I D-ki, bracie. Hadir i ja umocnimy pozycję, Alex. Idź do wschodniego bunkra i uzupełnij zapasy.
Idę do bankra uzupełnić zapasy. Uzupełnię sobie zaraz zapasy. Koktajla Mołotowa. Po co? K czterdzieści siedem. No ale to... O, proszę państwa. To ja rozumiem. Nie jakieś tam zwykłe A K. Dobra. To zlecenie.
Więcej ładunków wybuchowych, Hadir?
Tego nigdy za wiele. Tak jak wcześniej. Jak wrogowie się zbliżą, wysadzamy.
Uważaj na dystans.
To mam iść na górę?
Alex, kapitan Price wywołuje cię przez radio.
A to tu u mnie ktoś jedzie, bo...
Mówi, że to pilne.
Mi się... Masem.
Proszę.
Echo trzy jeden do dowódcy.
Alex, wilk uciekł z miasta. Zmierza w waszą stronę. Rosjanie są tuż za nim.
Snajper!
Padnij!
Mamy kontakt, dowódco!
Głowy nisko. Nie dajcie się zauważyć.
Jesteśmy w drodze.
To mnie skosił.
Alex, wilk uciekł z miasta.
Snajper!
Zmierza w
Padnij!
Mamy kontakt, dowódco!
waszą stronę. Rosjanie są tuż za nim.
Głowy nisko. Nie dajcie się zauważyć.
Jesteśmy w drodze.
Zostańcie za osłoną!
Strzały padły z autostrady!
Super.
Pozbądź się go, szybko!
A p-
Zaraz nas powybija! Alex, znajdź tego snajpera!
Jego luneta będzie lśnić w słońcu. Wypatruj błysku. Wypatruj błysków lunety.
Jest.
Celowniki snajperskie odbijają słońce.
Mam go!
Wypatruj błysku.
Wiatr się zmienił.
Mamy silny wiatr! Musisz wziąć poprawkę! Cztery kreski w lewo.
Szukam celu.
Mieścił się.
Przemieszczam się. Mam go!
A, masz.
Dobry strzał, Alex.
Al-Katala przegrupowuje się na autostradzie.
To mógł być on!
O Boże.
sześćset metrów, Alex. Strzelaj!
Gdzie? No dobra, widzę. Do nich nawet nie trzeba zabijać, oni po prostu uciekają. Ale wieje wiatr teraz. Wow. A to co?
Rosyjskie migi!
<laughs>
Armia barkowa wkrótce tu będzie. Siostro, dym! Biały dym po lewej!
Rosyjskie transportery na północnym zachodzie.
To teraz?
Alex, wymyśl coś! Zatrzymaj ich!
Alex, wymyśl coś. Wy jesteście...
Celuj w opony, żeby ich spowolnić! Walcie w opony!
Nie przestawaj, Alex!
Fajnie mu to rozerwało.
Dobry strzał! Osłaniają swój atak!
Przestawaj, Alex!
Nie widzę ich!
Żołnierze, zbliżają się!
Ja pierdzielę, jak nie Alcatala, to jeszcze Ruscy, to kto jeszcze do tego przyjdzie za chwilę? Aj.
Są w przejściu!
Aj. Fajna ta misja snajperska, dużo tutaj jest snajpienia, ale...
Obok ciężarówki!
O Boże. Ale ich tu jest. Leżeć.
Żołnierz! W przejściu!
Łopanie. Wyjdź tu. Wyjdź. A, kurde. Dobił. Ktoś. Nie wiem kto. Ale mnie dobił. Aż mnie łapy bolą. A, siadło. Zdajecie sobie kołki sprawę. Dobra, bo tu za chwilę wejdą, będzie ich tysiąc.
Tuż przy ciężarówce!
Więc sobie nie poradzę. Leżeć.
W przejściu!
Nara. Ale go zdjął.
Wyszli zza osłony! Między tymi budynkami!
Na schodach! Ładuję!
O Boże. Gdzie wy kuźwa?
Ruchy! Potrzebujemy więcej ludzi!
Musimy się zbierać.
Błyskowy!
Potrzebujemy pomocy. Gdzie jest kapitan Price?
Nie możemy czekać! Mam więcej broni w ciężarówce! Alex, za mną!
Ale za mną, jak zwykle.
Chodź do ciężarówki, Alex!
Krycia, no. Macie. Bum. To tak napieprzał do mnie z tego pistolka jakiegoś.
Przy tamtym trakcie!
Moja ciężarówka jest pełna potężnych materiałów wybuchowych. Pora ich użyć! Otwórz klapę, szybko! Będę osłaniać! Otwieraj, Alex!
Tam jest, dobra. Nie ma przed kim osłaniać chyba. Pomóż.
Rosyjski gaz.
Tak! A teraz odeślemy go Rosjanom! Maski przeciwgazowe są w bunkrze, szybko!
Adi! Co to było?
Oddaję im za swoje!
Co?
Tak! Jeśli oni mogą go używać, to my też! Właź do środka, siostro!
Ej, dobra, ale... Gdzie? To ten Hadir odpierdzielił. A nie mogliśmy wcześniej wziąć tych mask? Musieliśmy tam lecieć jak downy, a potem <laughs> szukać znowu jak downy.
Siostro!
Zostaw mnie! Jak mogłeś to zrobić?
Nie było innego wyjścia, Farah, teraz wszystko może się zmienić!
Nie, nie w ten sposób.
Siostro! Siostro!
O.
Alex! Posłuchaj mnie. Wykradłem gaz Rosjanom. Żeby nam pomóc. Tylko po to. Powiedz jej. Powiedz jej, Alex.
A, to on ukradł go. <clears throat> A to już sobie zobaczymy w następnym odcineczku. Pogramy sobie w misję Dom. Sądzę, że ten odcinek ukaże się już jutro. Dziś nagrywam ten, ukaże się wieczorkiem pewnie, a następny jutro. I tak myślę, codziennie już będę nagrywał do końca tą grę, także ponieważ skończyłem Voltę, więc więcej czasu. Także dzięki, że byliście, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcineczku Call of Duty Modern Warfare. Cześć!